Mam M5 Joch. Tak. To jest moje free-to-playowe konto. A już przeskoczyłem tą misję, więc... Ale to na swoim koncie głównym dopiero, więc wiesz. Prawie tak, prawie. Chciałbym tutaj zrobić tę misję, kupić żetony, otworzyć się i pójdziemy na główne konto, bo tam mamy 100 żetonów do otworzenia dzisiaj. Wiem, też nie możecie się doczekać, I know. Wielki opening żetonów. Tak? Ciśniesz się tu? Hmm? Jesteś debilem. Ja pierdolę, no. Dobra, już nie gadam. Już. Z M5Y nie było godziny? Możliwe, no.
Lękajcie się. Lękajcie się.
Ja w Ostrowcu muszę iść do tego Muzeum Hutnictwa, nie? Bo ono jest otwarte od września. Jest podobno bardzo spoko. Jestem bardzo ciekawy, jak zrobili, jak wyszedł remont tego całego budynku Zakładowego Domu Kultury. <clears throat> Zdam wam relację. Może będzie to miejsce, do które będzie warto odwiedzić, jak ktoś będzie miał czas, ochotę, albo blisko będzie.
Kordylier? Kordyliery to są góry w północnej Afryce. Czy w Ameryce? To jest pasmo górskie Kordyliery. Nowy dom, tak, nowe monopolowo tworzy. W Ameryce, okej. Dobra. Zawsze lubiłem to słowo, nie? Kordyliery. Po prostu. No, przebij go raz, kurwa, tym 7-5-2 chociaż. Ja pierdolę. Ten głupek go skończy? Kurwa, ale ten kran koksi na tym, na randomach cały czas. To jest masakra, nie? Jak ten czołg jest mocny. Ależ raczysko, co będziecie grać? Wodziga? Ciubka weźcie, będziecie z nim snajpić. Tacy jesteście właśnie. Nie. Albo drużynki chujowe. Drużynki też jakoś się pomagają strasznie, jeżeli mam tyle czasu tyle razy przeładować magazynek, to jest inna sprawa, nie?
Messerking, najedzony pizzką, Scottish Surer zrobione, stream odpalony, zero potrzeb.
Scottish co? Scottish Sour?
A, Sour, okej. Siema, Mr. King, dziękuję za 24 miesiące subskrypcji, wszystkiego dobrego. Dużo zdrówka dla pana. I dziękuję serdecznie za kolejny miesiąc Subixa. Właściwie kolejny, drugi rok subowania nawet bym powiedział. Okej, no może być, tak. Spoko. Ogólnie spoko. AFAce na fullu.
Jadę twardo do przodu, zabijam wszystkich na śmierć.
Dokładnie tak, panie Hallaku. Ciężko go będzie wywalić. Gdybym wiedział, że on mi aż tak ułatwi to bym kurwa poczekał z tym jednym strzałem. Ale tego nie wziąłem pod uwagę, że aż tak mi ułatwi. Może jak ja to zjebałem. Dobrze, podpała. O kurwa, Manti. Bez szansy tak byłem, kurwa. Mogłem nie przeładować, nie? Mogłem nie przeładowywać, to bym może tego Manticora pocisnął wtedy, ale o, szanse były marne na to i tak już. Nie wiem, Lobo, nie mam pojęcia. Spróbuję na pewno, ale nie... O, M-kę wbiłem. Ale nie jestem ci w stanie powiedzieć, czy będę woził to radio, czy nie. Dychacz zagrałby lepiej, na pewno. W ogóle 8 fragów zrobiłem. Radley Walters, 6800. Okej.